Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale. I dziś zapraszam Was na unboxing gry Sniper Ghost Warrior 3 w edycji Season Pass, którą to kupiłem dzisiaj w Biedronce. Słuchajcie, jak wiecie albo i nie wiecie, od dzisiaj w Biedronce są gry. Jeżeli o tym nie słyszeliście, to zapraszam do mojego filmu informacyjnego. Tam znajdziecie całą listę gier i oczywiście w opisie też zamieszczę Wam link do strony Biedronki, gdzie są informacje o grach. I słuchajcie, mamy Snipera Ghost Warriora trójeczkę w edycji Season Pass, cena 29,99, co moim zdaniem jest naprawdę dość spoko ceną. Sam klucz można wyrwać za 15 zł, tutaj mamy pudełkową wersję ciutkę droższą, znaczy ciutkę, no dwa razy tyle. Ale zobaczcie, tutaj mamy pod spodem jeszcze jakąś naklejkę i chcę zobaczyć, jaka tutaj wcześniej była cena. 59,90 i to było na którymś z poprzednich rzutów. Teraz cena 29,99 i założę się z Wami, że na którymś z następnych rzutów gier ten snajper będzie za 19,99. Zobaczycie. Ok, słuchajcie, tak wygląda pudełeczko z przodu. W roli Johna Northa Piotr Stramowski. Z tyłu mamy informacje o samej grze oraz co zawiera edycja Season Pass. A edycja Season Pass zawiera dwa główne rozszerzenia gry w trybie jednoosobowym, dwie mapy w trybie wieloosobowym, samochód terenowy, karabin snajperski jakiś tam i łuk bloczkowy. Ok, oczywiście tutaj mamy informacje ci Games, mamy również minimalne wymagania sprzętowe i tak dalej, i tak dalej. No dobra, zobaczmy w takim razie, jak prezentuje się pudełko. Co znajdziemy w środku. Ok, otworzę sobie najpierw tutaj, żeby nie było żadnych kodów na wierzchu, a takowe oczywiście są. Słuchajcie, w środku mamy cztery płyty z grą. Tutaj mamy dysk trzeci, tu mamy dysk czwarty, dysk pierwszy oraz dysk drugi. Więc mamy oczywiście cztery płyty. Dodatkowo oczywiście mamy dwie karteczki. Tutaj mamy karteczkę Sniper Ghost Warrior 3. Z tyłu mamy wspomniany wcześniej klucz na platformę Steam oraz jest karteczka z Season Passem. Tutaj mamy wszystko wyświetlone, co wchodzi w skład tego Season Passa. No i z tyłu oczywiście mamy kupon z kodem, więc tak to wszystko, słuchajcie, wygląda. Jak widzicie, wersja tej gry, jeśli chodzi o Biedronkę, no nie odbiega totalnie od wersji zakupionej w sklepie, ponieważ jest to praktycznie to samo, tylko że po prostu wrzucone do Biedronek. No i cóż, moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o ten krótki unboxing. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało, dajcie znać, czy kupiliście jakąś grę i co to było. I cóż, i to chyba tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!